Wiesz, czym jest prawdziwe bogactwo? Prawdziwe bogactwo to moment, kiedy wstajesz rano i masz na kogo spojrzeć, kto otworzy oczy i spojrzy na ciebie z miłością. Prawdziwe bogactwo to mieć wokół siebie ludzi, którzy cię przytulą, którzy będą dla ciebie w najgorszej chwili w twoim życiu. Bo prawdziwe bogactwo to nie są pieniądze, to nie są rzeczy, to nie są dobra materialne. Prawdziwym bogactwem są ludzie, którzy kochają ciebie takim, jakim jesteś. I prawda jest taka, że naszym zadaniem jest szukać takich ludzi, jest dbać o takich ludzi i być przy takich ludziach. Bo to ludzie, bo to ci dobrzy ludzie, którzy nas kochają, oni będą z nami zawsze. Nieważne, czy będziemy bogaci, czy biedni. Nieważne, czy będziemy top, czy będziemy na samym dnie. Oni nas nie opuszczą. Dlatego, przyjacielu, pamiętaj, nie dąż do tego, żeby być bogatym. Dąż do tego, żeby być szczęśliwym. Bo szczęście i miłość osób, które cię otaczają, one sprawią, że będziesz mógł góry przenosić. Dlatego pamiętaj, jeżeli masz osoby, które o ciebie dbają, które cię kochają, to je szanuj, bo jesteś prawdopodobnie jednym z najbogatszych ludzi na ziemi.